Hej, chciałam Wam dzisiaj przekazać swoją opinię na temat warsztatów, jakie miały ostatnio miejsce z Kasią. Ale brakło mi słów. <laughs> Dosłownie. Tych warsztatów nie da się opisać. Je po prostu trzeba poczuć. Być, uczestniczyć i poczuć. Naprawdę polecam Wam. Przyjdźcie, spróbujcie, odważcie się przede wszystkim. Ja na tym warsztacie bardzo dogłębnie poczułam to, do którego miejsca w swoim życiu zmierzam, gdzie chcę być, jak bardzo chcę wzrastać. Tak jak jest zgodnie z intencją tego warsztatu, chcę wzrastać w takiej ogromnej lekkości, w poczuciu takiej jedności. Nie jestem tu sama. <laughs> Wiem, że tych osób, które chcą wzrastać, jest dużo. Wiem, że będąc na takich warsztatach, ten wzrost, to takie dbanie o siebie może być naprawdę bardzo wartościowe, bardzo jakościowe. Sam warsztat to jest miejsce totalnie bezpieczne. Takie poczucie bezpieczeństwa, jakie stworzyła Kasia, no, tego się nie da zrobić sztucznie. To trzeba mieć w sobie. Trzeba być takim człowiekiem, który potrafi dać i zapewnić innym osobom poczucie bezpieczeństwa. Towarzyszy temu wszystkiemu ogromna miłość, <laughs> taka wolność, możliwość po prostu bycia sprawczym. Ciężko mi jest to opisać wszystko dokładnie. Jakby nie mam takich słów, które by mi dokładnie ułożyły to, co ja bym chciała Wam przekazać po tych warsztatach. Miejsce bezpieczne. Zachęcam każdego, kto się gdzieś tam lekko boi, nie bójcie się, po prostu chodźcie, spróbujcie, poczujcie to na własnej skórze, bo to jest niesamowite. Ta energia, która tam jest, to bezpieczeństwo płynące od Kasi, ta wyrozumiałość, to, że jesteśmy tam wspólnie, każdy ma tam praktycznie taki sam cel, chcemy się rozwijać. Cudownie.
Wiecie, co Wam jeszcze powiem? Że magia, której szukamy, jest w działaniu, którego unikamy. Więc przestańmy unikać. Zacznijmy otwarcie sobie mówić: kocham Cię. Przepraszam, wybaczam samej sobie. To jest ogromny proces zmian, a w otoczeniu takim pięknym, takim przyjaznym, bezpiecznym jest to naprawdę może nie proste, ale łatwiejsze do zrobienia i da się. Zapraszam Was wszystkich na kolejną edycję, bo ja już dzisiaj wiem, że na pewno będę sobie rezerwować kolejne miejsce. Buziaki.